Witajcie moi drodzy. Wczoraj premierę miał Harry Potter, nowy Harry Potter. Mówię to oczywiście w cudzysłowie. Zależy oczywiście, kto z Was jak do tego tematu podchodzi. W każdym razie, jako wielka fanka Harry'ego Pottera i jako osoba, która sama pisze fanfiki w internecie, oczywiście nie mogłam sobie odpuścić kupienia tej książki. Kupiłam ją wracając wczoraj z uczelni, zaczęłam czytać również wczoraj, ale skończyłam dopiero dzisiaj, ponieważ po prostu byłam bardzo, bardzo zmęczona po całym dniu na wykładach. Mimo wszystko, gdybym nie była taka zmęczona, na pewno przeczytałabym tę książkę na raz. Pierwsza sprawa to jest to, od czego huczy internet, że po pierwsze nie jest to książka Rowling, nie jest to w ogóle ani autorstwa, ani pomysłu J K Rowling. Um, oczywiście jest to prawda, mimo wszystko, słuchajcie, na pewno fajnie jest coś takiego przeczytać i to nie jest kwestia tego, czy napisała to Rowling, czy nie. Ja do tej książki, do tej sztuki podchodzę na takiej samej zasadzie, na jakiej podchodzę do, do wszystkich fanfików, które można znaleźć w internecie. Czyli po prostu podchodzę do niej jak do fanfiku, do wytworu wyobraźni jakichś randomowych ludzi, którzy uwielbiają Harry'ego Pottera i postanowili napisać jakieś wariacje na jego temat. Także myślę, że no, może nie jest to jedyne słuszne podejście, ale na pewno zdrowe podejście, jeżeli chodzi o tę o tę sztukę. Dlaczego? No dlatego, że ludzie po prostu bardzo się oburzają, że po pierwsze nie napisała tego Rowling, że fabuła jest po prostu od czapy, że nie trzyma się kupy w niektórych miejscach. Zgodzę się z tym, aczkolwiek słuchajcie, no już a propos tego, że fabuła nie trzyma się kupy, tego typu zarzuty już słyszeliśmy w stosunku do Rowling i to, co tutaj staje się głównym tematem, czyli podróże w czasie mające miejsce w tej sztuce, jest chyba największym zarzutem wobec, no wobec tak naprawdę całej serii Harry'ego Pottera. Wprawdzie, jeżeli chodzi o samego Harry'ego Pottera, Rowling nigdy nie mówiła, że istnieją zmieniacze czasu, które potrafią cofnąć nas o więcej niż te kilka godzin, których właśnie w które cofała się Hermiona, żeby móc uczestniczyć w większej ilości lekcji, jak to miało miejsce w Harrym Potterze i w Więźniu Azkabanu. Nigdy o tym nie wspomniała, nigdy nie było o tym mowy, w związku z tym też zarzuty te były nie do końca słuszne. Aczkolwiek wiadomo, tak jak w internecie pokazuje się, jest taka strona na YouTubie, jak to powinno się skończyć. I jest również zrobione takie zakończenie w związku z Harrym Potterem, czyli Snape, który cofa się w czasie, żeby zabić Voldemorta przed w ogóle pójściem przez niego do szkoły, czyli jak tamten miał jedenaście lat. I moim zdaniem rzeczywiście ma to sens, ale z drugiej strony no, nie byłoby tych książek, gdybyśmy podeszli do tego tematu w ten sposób. Moim zdaniem zmieniacz czasu I to niedopowiedzenia, które powstały wokół zmieniacza czasu, były dosyć sporym błędem J K Rowling. Myślę, że powinna zaznaczyć, że mimo wszystko mm, cofanie się w czasie na przykład nie może obejmować niczego, co miało miejsce więcej niż dwadzieścia cztery godziny temu. Nie wspomniała o tym, w każdym razie nie wspomniała z żadnej z książek, więc nawet jeżeli dopowiadała to w którymś, w którychś wywiadach, w czymkolwiek innym, no niestety sprawiło to, że książka po prostu jest mniej wiarygodna. Tym bardziej, że przecież Harry jako osoba wychowana poza światem czarodziejów, no nie mogła wiedzieć o tym, czy zmieniacze czasu potrafią cofać się więcej niż kilka godzin w tył. W związku z tym mimo wszystko w Więźniu Azkabanu powinno być to w jakiś sposób poruszone, omówione, wyjaśnione, żeby później właśnie nie powstawały tego typu spekulacje. No i z tego również powodu wiele rzeczy nie trzyma się kupy właśnie w tej książce. Wszyscy na pewno wiecie, że um, książka obejmuje tutaj lata dwadzieścia czy dwadzieścia pięć chyba lat nawet po bitwie o Hogwart, e, gdzie najpierw spotykamy się z synem Harry'ego Pottera, czyli Albusem Severusem Potterem. E, najpierw kiedy ten jedzie do Hogwartu, później mamy takie dosyć szybkie przeźrocze przez kolejne lata jego życia, a następnie zatrzymujemy się w pewnym konkretnym momencie, obserwujemy, jak ten, no tutaj myślę, że nie będzie to spoiler, próbuje uratować Cedrica Diggory'ego, żeby po prostu zrobić coś dobrego, ponieważ jego ojciec, będąc w posiadaniu zmieniacza czasu, odmawia zrobienia takiego kroku. No i to jest pierwsza rzecz, która nie trzyma się kupy. Dlaczego Cedric? Dlaczego nie na przykład właśnie zabicie Voldemorta albo mm, uniemożliwienie Dumbledorowi zabrania Voldemorta do szkoły, bo to by prawdopodobnie wystarczyło. Także mm, rzeczywiście tutaj już zaczynają się nieścisłości ym, po prostu logiczne, z którymi no, jakbyśmy nie próbowali walczyć, nie da się ich rozwiązać. Trudno. Moje podejście jest takie, że jest to tylko fanfic, Rowling też jest tylko człowiekiem, więc miała prawo do popełnienia błędów. Może zrobiła te błędy celowo. Trudno. Ja w każdym razie Harry'ego Pottera absolutnie uwielbiam, więc nie kupienie tej książki uważam byłoby ogromnym grzechem wręcz z mojej strony. Dlatego też wczoraj po nią sięgnęłam. Słuchajcie, jeżeli podejdziecie do tego na zasadzie właśnie czytania po prostu fanfiku, myślę, że będziecie się naprawdę świetnie bawić. Dla mnie to nie jest, dla mnie to nie jest ósma część. Tak, tak jak ludzie, którzy uwielbiają Sapkowskiego i przeczytali siedem książek o Wiedźminie i nagle Sapkowski wydaje ósmą, mimo że zarzekał się, że jej nie napisze, to jest część kanonu, mimo że, że ludzie, może niektórzy się z tym nie zgadzają, mimo że Sapkowski obiecywał, to jest część kanonu, ponieważ została przez Sapkowskiego osobiście napisana. W tym przypadku, no jednak mimo wszystko niekoniecznie, tak? Nie jest to ani część kanonu, ani coś, co powstałoby co byłoby zrobione właśnie piórem, dosłownie i w przenośni J K Rowling. Zostało to zrobione przez dwóch mężczyzn, którzy po prostu są jakimiś tam artystami londyńskimi, angielskimi, scenarzystami i tak dalej. Czyta się to dobrze, czyta się to naprawdę dobrze. Byli w stanie odtworzyć całkiem nieźle ten świat Harry'ego Pottera. Całkiem nieźle udało im się odtworzyć charakter głównych i tych pomniejszych postaci. Również jeżeli chodzi o nastrój, który właśnie panuje w tym świecie. Kilka takich smaczków, których dosyć mocno no, brakowało mi po tym, jak zakończyłam czytanie Harry'ego Pottera, i kilka właśnie takich smaczków, które sama staram się umieszczać w moim fanfiku na temat życia rodziców Harry'ego Pottera i ich przyjaciół. Także no, czyta się to naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Uważam, że mimo tych nieścisłości w fabule odwalili kawał dobrej roboty. Zresztą, no, gdyby nie te nieścisłości, ta sztuka na pewno by nie powstała, bo wydaje mi się, że po całych, po wszystkich siedmiu częściach były to, była to jedna z niewielu opcji właśnie, jeżeli chodzi o zrobienie jakiejkolwiek kontynuacji na temat Harry'ego Pottera. Jedna sprawa, która <laughs> zwróciła moją uwagę, jest dosyć zabawna, to e, myślę taki, mm, no nie wiem, coś, co, co może sprowokować wiele komentarzy ze, ze strony osób, które uwielbiają fanfiki takie z tych bardziej erotycznych. Ci, którzy no, troszeczkę orientują się w tej sferze, wiedzą, że w internecie krąży równie, yy, krąży mnóstwo paringów typu Harry Snape, Draco Hermiona i tak dalej. No i tutaj właśnie yy, jest taki, yy, taki fragment. Tutaj nie będzie żadnego spoileru, nie bójcie, nie bójcie się, ponieważ ten fragmencik kompletnie nic nie mówi. Wypowiedź Draco. Hermiona Granger. Hermiona Granger rozstawia mnie po kątach. Hermiona odwraca się do niego, Draco się uśmiecha. Nawet mi się to trochę podoba. Także myślę, że to będzie po prostu no, miód, miód na oczy, usta wszystkich ludzi, którzy uwielbiają ten paring w internecie, ponieważ rzeczywiście ten tekst jest nieco dwuznaczny. To tak z takich anegdotek, ale słuchajcie, no książkę czyta się naprawdę bardzo dobrze, mimo że jest to sztuka, a nie, mm, a nie taka zwykła książka. Ja to pochłonęłam bardzo szybko. Tutaj jest no dosłownie trzysta trzydzieści stron. Ja to przeczytałam w chyba dwie czy trzy godziny, także czyta się naprawdę szybko, naprawdę dobrze. Serdecznie polecam. Polecam wszystkim, którzy lubią Harry'ego Pottera i są w stanie podejść do tej książki z dystansem. Nie nastawiajcie się na kontynuację, no bo to nie jest kontynuacja, to jest tylko i wyłącznie, yy, można powiedzieć, fanfic, który moglibyśmy znaleźć w internecie, yy, tylko taki, który przeszedł redakcję i był sygnowany nazwiskiem Rowling. Także polecam serdecznie, ja się naprawdę dobrze bawiłam i nie żałuję, że wydałam te czterdzieści złotych na tę książkę.
Także polecam serdecznie, na pewno warto przeczytać. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, czy już zdążyliście przeczytać tę książkę, ponieważ no premiera miała miejsce dwadzieścia cztery godziny temu? Nie, troszeczkę więcej, bo to nie było wczoraj w nocy, tylko z nocy, w nocy z piątku na sobotę, także troszeczkę dłużej. Dajcie znać, czy zdążyliście już przeczytać, jak wyglądają Wasze odczucia, jakie są Wasze wrażenia. No i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!